Chciałam zostać tą mistrzynią Europy i można powiedzieć, że może nie, że się spodziewałam, ale wiedziałam, że mam duże szanse i trener wcześniej mówił gdzieś w wywiadach i się śmiał troszkę, że jak ktoś się go pytał, ile pobiegnę, to powiedział, że pobiegnę tak szybko, na ile zmuszą mnie rywalki, no i trochę tak się stało, chociaż ja nie przypuszczałam, że będzie trzeba tak szybko biegać na złoty medal, ale to cieszy, bo ten wynik jest, to jest dla mnie coś niesamowitego. Na pewno duży zastrzyk motywacji, bo wiem, że ten wynik oznacza naprawdę wysokie miejsca, także mam nadzieję, że w Paryżu uda mi się go powtórzyć albo jeszcze poprawić.
Liczę na to, że będę się liczyła w tej walce o medale. Nie powiem, że to będzie takie łatwe i że na pewno go przywiozę, bo to na pewno będzie bardzo trudne. Wszyscy się szykują na igrzyska, konkurencja będzie bardzo, bardzo mocna, ale ja też wierzę, że ja będę mocna. Jeżeli będę się poprawiać i będę osiągać takie wyniki, jakie chcę osiągać, wierzę, że będę w stanie walczyć o te medale. Gdybym zdobyła... Ale to muszę powiedzieć, że w ogóle nie za bardzo lubię Paryż, bo byłam <laughs> kilka razy i akurat Paryż jako miasto mniej mi się podoba, w przeciwieństwie do Rzymu, ale gdybym zdobyła medal w Paryżu, gdzie bym poszła świętować? Ech. Ciężko powiedzieć, bo bardzo mi się podoba Louvre, ale tam za bardzo nie można świętować. <laughs> Myślę, że znalazłabym jakieś, jakąś ładną restaurację po, po prostu. Tam jest, na pewno kulinaria też są dobrze rozwinięte, także na pewno bym znalazła jakieś miejsce dla siebie. Faktycznie po Tokio bywało różnie i po tym dużym sukcesie można powiedzieć, że były gorsze chwile, ale też były wspaniałe chwile, bo może, nie wiem, no powiedzmy, że w Eugene <laughs> nam nie wyszło, ale później były Mistrzostwa Europy, gdzie zdobyłyśmy srebrny medal z naprawdę dobrym czasem. W Budapeszcie również z dziewczynami byłyśmy w finale, sztafeta mix też była w finale, więc nie było idealnie, ale na pewno były też dobre chwile i wierzę w to, że po prostu po tych trzech latach, nie czterech co prawda, ale znowu zbierzemy wszystkie siły i na igrzyskach też będzie wspaniale.